Siema, siema, w tym poradniku chciałbym Ci pokazać, jak zrobić najprostsze logo w Photoshopie. Moja wersja z Photoshopa to C S sześć Portable. Odpalmy je. No dobra. Wspomniałem, że mam otwarte już. Dobra. Jeżeli mamy już pustą stronę, no nie wiem, wiesz, zróbmy sobie na przykład jakieś tło. A sobie zrobię, no nie wiem, zwykłe czarne. Ciach. Teraz musimy zrobić napis. Więc dajmy znowu kolor biały, żeby pis-, żebyśmy pisali na biało. Ciach. Piszmy, nie wiem. Wygląda to trochę tak rozmazanie, że tak powiem, ale wszystko przez to, że mamy tylko, że dałem zbyt duży obrazek i mam tylko pomniejszenie go sześćdziesiąt sześć przecinek siedem procent. To jest oryginalna, oryginalny rozmiar tego obrazka. Zaznaczam, klikamy teraz warstwa, styl warstwy, opcje mieszania. Możemy nałożyć jakieś gradient, będzie to dość fajnie wyglądać. Kolory sobie dopasujecie już sami, jak tam tylko chcecie, to pod, pod, pod wasz gust. No, przez dwa N napisałem poradnik, to jestem mądry. No, możemy dać jakiś ciekawy cień. Oczywiście nie koloru czarnego na czarnym tle. Hmm, co też ciekawego można nałożyć? Obrys przede wszystkim. Też nie czarny, jak jest czarny. Jak jest czarne tło. Oczywiście no, nie wygląda to ciekawie teraz. A już teraz trochę lepiej. No i przede wszystkim blask zewnętrzny. Najlepszy, jeden z najlepszych efektów w Photoshopie. Oczywiście ten kolor jest zbyt rażący, ale jeżeli dobrze dopasujemy, też będzie to dość fajnie wyglądać. Jak, jak już powiedziałem, napis to jest najprostszy napis w stylu Photoshopa. Bardzo łatwo go idzie zrobić, nie potrzeba tu w ogóle czasu. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę oraz daj suba. No i to by było na tyle, dzięki, na razie.